Filozofia starożytna jako fundament koncepcji Junga. Platonizm i jego wpływ na jungowską koncepcję archetypów. Jednym z kluczowych aspektów myśli platońskiej, który wywarł istotny wpływ na Junga, była idea wieczności duszy oraz teoria świata idei. Platon w swoich dialogach, takich jak Fajdros i Fedon, przedstawiał duszę jako byt niezniszczalny, istniejący przed narodzinami oraz kontynuujący swoje istnienie po śmierci ciała. Dusza, według Pletoune, miała kontakt z transcendentnym światem idei, który był rzeczywistością doskonałą, niezależną od czasu i przestrzeni. Jung, najwyraźniej do pewnego stopnia inspirując się tymi koncepcjami, przekształcił je w swoją teorię nieświadomości zbiorowej, która, podobnie jak platońska dusza, nie miała być ograniczona jednostkowym życiem ani doświadczeniem. Nieświadomość zbiorowa w teorii Junga jest dziedziczona przez wszystkich ludzi jako wspólne podłoże psychiczne, zawierające uniwersalne archetypy. Archetypy te, podobnie jak idee Pletoune, są pierwotnymi wzorcami, które organizują ludzkie doświadczenie i przejawiają się w snach, mitologii, religii oraz kulturze. Podobieństwo między platońską duszą a jungowską nieświadomością zbiorową polega na ich ponadczasowym charakterze i niezależności od indywidualnej egzystencji. Zarówno dusza w ujęciu Pletoune, jak i nieświadomość zbiorowa Junga funkcjonują jako fundamenty poznania i doświadczenia człowieka, wykraczające poza granice tego, co materialne i empiryczne. Platoński świat idei a jungowskie archetypy. Platoński świat idei, który Platon opisywał jako transcendentną rzeczywistość pełną doskonałych wzorców dla rzeczy materialnych, również znalazł swoje odzwierciedlenie w jungowskiej teorii archetypów. Według Pletoune idee są wieczne, uniwersalne i niezależne od świata materialnego, a rzeczywistość fizyczna jest jedynie ich niedoskonałym odbiciem. Jung najwyraźniej dostrzegł w tej koncepcji analogię do archetypów, które definiował jako pierwotne wzorce ludzkiego doświadczenia. Archetypy, podobnie jak platońskie idee, istnieją niezależnie od jednostkowej świadomości i są dostępne dla wszystkich ludzi jako część nieświadomości zbiorowej. Przykładem takiego porównania może być archetyp matki. Archetyp ten, podobnie jak platońska idea, stanowi uniwersalny wzorzec, który kształtuje ludzkie doświadczenie rodzicielstwa oraz obraz matki w kulturze i psychice. W sposób analogiczny archetyp bohatera wyznacza strukturalne ramy narracji i mitów w różnych kulturach, tak jak idea odwagi czy cnoty jest platońskim wzorcem, który znajduje swoje niedoskonałe odbicia w świecie materialnym. Archetypy pełnią więc funkcję organizatorów psychiki, podobnie jak idee Pletoune organizują rzeczywistość materialną. Archetypy jako odpowiedniki platońskich idei.
Jung w swojej koncepcji archetypów wielokrotnie odwoływał się do myśli platońskiej, choć zazwyczaj nie w sposób bezpośredni. Archetypy, podobnie jak idee Pletoune, są nieuchwytne w swoim pierwotnym, czystym kształcie, ale manifestują się w różnorodnych formach w kulturze, mitologii i snach. Jungowskie archetypy, takie jak cień, anemes czy jaźń, pełnią funkcję fundamentalnych elementów strukturalnych psyche, które porządkują treści psychiczne w sposób analogiczny do tego, jak platońskie idee organizują rzeczywistość materialną. W swojej pracy Psychologia i alchemia Jung podkreślał, że archetypy można rozumieć jako uniwersalne wzorce, które przekraczają granice czasu i przestrzeni. Ta ponadczasowość archetypów przypomina platońskie przekonanie o wieczności idei. Archetypy, tak jak idee Pletoune, nie są bezpośrednio dostępne w swojej czystej formie, lecz przejawiają się w symbolach i metaforach, które pozwalają człowiekowi na ich doświadczenie i interpretację. Na przykład archetyp Wielkiej Matki może manifestować się jako bogini w mitologiach różnych kultur, tak jak platońska idea piękna przejawia się w różnorodnych obiektach i dziełach sztuki. Różnice i podobieństwa. Choć Jung wyraźnie inspirował się platońskimi koncepcjami, istnieją kluczowe różnice między jego teorią a filozofią Pletoune. Dla Pletoune idee są rzeczywistością transcendentną, niezależną od życia ludzkiego i materiału psychicznego, natomiast archetypy Junga są zakorzenione w psychice i funkcjonują jako potencjalne, strukturalne elementy pokładu wrodzonej każdemu człowiekowi nieświadomości zbiorowej. Archetypy nie są odrębną rzeczywistością metafizyczną, lecz matrycami, które odciskają czy też wpływają na sposób doświadczania przez nas rzeczywistości. Niemniej jednak zarówno w teorii Pletoune, jak i w psychologii analitycznej Junga, wspólnym mianownikiem jest przekonanie o istnieniu uniwersalnych, ponadczasowych wzorców, które kształtują świadomość oraz rzeczywistość. W obu przypadkach te wzorce mają fundamentalne znaczenie dla zrozumienia natury człowieka i jego miejsca w świecie.